Cześć, dzisiaj zajmiemy się przesadzaniem tej monstery siltepecany. Jak widzicie, jest to już mocno długa sadzonka. Ten najdłuższy pęd ma około półtora metra. I ona rośnie sobie w hydroponice, w tak małej doniczce. Tylko niestety już teraz jest zbyt mała i jak nie było mnie przez trzy dni w domu, to tej wody było za mało. Ona delikatnie przeschła i niestety coś tam się zaczęło dziać złego w korzeniach. Nawet tutaj widzimy po liściach, więc musimy ją przesadzić do większej doniczki i myślę, że będzie dużo, dużo lepiej. To co, może zabierzmy się za to. O, jak widzicie, patrzcie na to. Korzenie wyglądają w większości ok, ale mają takie ciemne przebarwienia. O, tutaj ten już zaczyna gnić, więc nie dzieje się tutaj dobrze. I gdybyśmy to tak zostawili, to myślę, że duża część liści by niestety podpadała i roślina by nam zmarniała. A ja akurat chcę z niej wyhodować takie mega długie pnącze, które będzie miało kilka metrów. Będzie sobie chodzić po pokoju, po półkach, więc musimy o nie zadbać. Dobra, przysypmy sobie może to tutaj ten keramzyt, bo i tak damy nowy keramzyt, bo o, jeszcze to za, za chwilę Wam pokażę, do czego ją będziemy przesadzać. Ciężko będzie tutaj stąd wyciągnąć, więc wydaje mi się, że część będzie pourywana. Dobra. Tak to mniej więcej wygląda. O, jak widzicie, te korzenie nawet wyglądają ok. Tutaj coś to musiało być za głęboko. Wydaje mi się, że właśnie z której strony są te żółte liście. To jest od... A, o, ta krótsza też widzę, że tutaj miała jakieś żółte, więc dobrze, że się teraz za to zabieramy. Przesadzimy ją do innej doniczki, to sobie odłożę na bok. Przygotowałem sobie już tutaj pojemnik z wodą, żeby przepłukać te korzenie, bo jeżeli tu jakieś zgniłe części są, to może odpadną, może je delikatnie umyjemy. Przepłuczę. Ale jak widzimy, tutaj są tutaj białe części korzeni, nowe przyrosty, więc roślina bez problemu da sobie radę. Może tutaj to, to delikatne przepchnę na bok i pokażę Wam, do czego dosadzimy. Do takiego zestawu jest to doniczka, nie wiem jaką ona ma średnicę, chyba piętnaście centymetrów, bo jest sto pięćdziesiąt pięć. I tutaj osłonka siedemnastocentymetrowa i one akurat idealnie pasują do uprawy hydroponicznej, bo opiera się tutaj na tym rancie i od dołu mamy takie duże miejsce na wodę, rezerwuar wodny. Nie wiem, czy uda mi się jakoś to zmierzyć. O, na tą, na tą głębokość jest jeszcze miejsca na dole, więc korzenie mogą się tam fajnie rozkładać po bokach. I jeszcze jest jeden znaczący plus, że jak ją podlewamy, podnosimy tą osłonkę razem z rośliną, żeby sprawdzić, jak tam wyglądają korzenie od dołu, to kładąc ponownie to razem, nie przygniatamy tych korzeni, więc to jest super atut tego zestawu i jest to tanie rozwiązanie, bo w... nie pamiętam, bo już te, tych doniczek używam od kilku lat, ale na, na pewno nie jest to rozwiązanie tak drogie jak doniczki hydroponiczne, które są automatyczne z pływakami, ale jeżeli ktoś jest świadomy, jak dużo jego rośliny zużywają wody, to jest to super opcja. Dobra, zabierajmy się może za to. Myślę, że te korzenie, nie wiem, chyba już są dobrze namoczone, no bo one nie były jakieś tragiczne. Tutaj, no może od dołu tutaj coś tu widać tej zgnilizny, ale wydaje mi się, że chyba to sobie podrywam. Może jeszcze coś tu, coś tu się uda zdziałać, tylko to też jedna sprawa jest taka, że teraz przy przesadzeniu tego i tak możemy część uszkodzić i tak się może kilka korzeni zacząć psuć, więc najlepszą opcją będzie po prostu częste przelewanie tego i częste płukanie tego keramzytu. Przynajmniej raz w tygodniu takie głębsze płukanie z zanurzeniem całości, tak żeby jednak pozbyć się tych części gnijących, wypłukać to, tak żeby nie zaczęła nam się psuć reszta od nich. Dobra, może to jeszcze tutaj odłożę i zasypię sobie tutaj keramzyt, bo zazwyczaj staram się na dno doniczki dawać grubszy keramzyt, no bo jak widzicie, tam są dużo większe te otwory i te małe kuleczki przelatują. Zasypię sobie. Niestety ten keramzyt mam połączony, więc może po prostu przy... wymyśliłem teraz, że zasypię sobie tego więcej i zaraz to potrząsnę tym, te malutkie powylatują i powinno się już zblokować tymi większymi. Tu jak widzicie, to malutkie powylatywało, zadziałało nam jak sitko. To sobie za chwilkę użyjemy. I co? Pakujemy całą tą doniczkę, znaczy właściwie nie całą. Jeszcze więcej tego keramzytu do tej doniczki. Myślę, że tyle będzie wstępnie ok. Możemy sobie porozkładać korzenie. A może troszkę głębiej ją posadzimy? Tak, zrobię to jednak trochę głębiej.
Dobra, zostawmy sobie to tutaj, tak żeby nie nachlapać sobie nigdzie, żeby mieć mniej sprzątania. O, jak widzicie, tutaj trochę ta woda się zabarwiła od tych korzeni, jakieś tutaj oderwane części też widzimy. Umieśćmy sobie te rośliny w doniczce. Może je jakoś też inaczej porozkładamy. O, tutaj taka króciutka sadzoneczka i widzicie, dwa małe korzenie tylko miałam. Nie wiem, czy jest sens jakoś się bardziej rozdzielać. A, już dobrze, może to zrobię. Chociaż nie, bo jeszcze bardziej je poniszczę. Bez sensu. Układamy sobie do doniczki, zasypiemy keramzytem. Powinno być ok. Aha, czyli teraz będą odwrotnie. No dobrze. Myślę, że jak najbardziej może tak być. Tą sobie damy tutaj. I tą może z tej strony. O, tak sobie ją włożymy, żeby od razu rosła, bo one rosną w dół. Opuszczają się, bo wiszą nad oknem. Tego liścia myślę, że sobie już urwę. Dobra, tych żółtych reszty też się za chwileczkę pozbędziemy, bo to bez sensu, żeby tam były. I co? Wstępnie zasypujemy. Myślę, że do tej wysokości będzie ok, bo tak jak mówię, te rośliny nie potrzebują aż takiej wielkiej powierzchni dla korzeni i ten rant służy tylko dlatego, żeby doniczka opierała się na osłonce. Jest to naprawdę super opcja, polecam wam wypróbować. Teraz trzeba będzie je na nowo poukładać. Dobra. To sobie może wrzucę tutaj na bok. I tak. Jeżeli chodzi o te żółte liście, to tego też się już mogę pozbyć. Ten tak samo. Kolejny ten. Też bez sensu, żeby tutaj dalej był oderwany. No i co, tak to mniej więcej wygląda. Troszkę się tutaj splątało. Sekundka, a tu jest koniec, dobra. Jak widzicie, ten długi pęd zakręca się tutaj dookoła.
Miałem na początku pomysł, czy może by jej nie zagęścić, nie pociąć tych dwóch dłuższych, tak żeby jednak tutaj przy podstawie było gęściej, ale wydaje mi się właśnie, że lepszą opcją będzie, jak będzie przynajmniej jeden taki długi, kilkumetrowy. Jeszcze i tak mam też do przesadzenia takiego Scindapsusa, który ma, z tego co pamiętam, jak go ostatnio mierzyłem, to jest około trzy i pół metra długości najdłuższego pędu. Tylko jego muszę przesadzić z ziemi do hydroponiki, więc to też będzie wyzwanie przy takiej większej roślinie. Ale myślę, że bez problemu damy sobie z tym radę. Też oczywiście będzie na kanale, więc polecam zostawić łapkę w górę, zostawić subskrypcję, żeby nie ominąć, nie ominąć tych przyszłych filmów. I co? Myślę, że na dzisiaj sobie już będziemy kończyć. A jeszcze może wspomnę, jak się będzie teraz z tym podlewaniem. No tak jak mówię właśnie, że... O, nie ma jeszcze tej osłonki. Czemu ja to ciągnę? Więc tak. Ją na razie tutaj sobie włożę. Dół wypełnię wodą. Myślę, że będę gdzieś wypełniał wodą do tego poziomu. A teraz w najbliższych dniach będę to często przelewał, bo wydaje mi się, że na, na pewno część z tych korzeni została uszkodzona i będziemy musieli się pozbyć tych gnijących części. Będziemy po prostu wypłukiwać. To co? Na dzisiaj koniec. Widzimy się następnym razem. Subskrybujcie kanał. Na razie. Cześć, cześć.